Jest 25 maja 2024 roku. Przyjechaliśmy do stolicy na streetowe zawody organizowane przez Cranks. To będzie krótki i szybki reportaż, bo też chcemy pośmigać. Zapraszamy.
All and pull it, me select, I say all and pull it. This a one is like a bullet. All and pull it, me select, I say all and pull it. This a one is like a bullet.
Chłopaki za nami jeżdżą, szybko nagrywamy i spierdalamy śmigać. Tutaj, tutaj. Tak jest?
Bardzo dobrze.
Dobrze, super, okej. Fajna kamera działa.
Witam, witam, witam.
Jaka frekwencja? Frekwencja, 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 frekwencja.
Dobra, nie mamy czasu, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jak się bawisz?
Zajebiście! Elo, zarąbiście.
Jak się bawisz? Jak się bawisz? Jak się bawisz?
Zajebiście.
Maksyma na dziś, maksyma na dziś.
Życie jest piękne.
Zaczyna się pierwsza konkurencja, switch up przejście.
O kurwa, wariaty!
Odpowiedź, jak się Państwu podoba?
Super, my tu mieszkamy blisko, fajna inicjatywa.
Dziękujemy bardzo. Jak się Państwu podoba?
Tak.
No, no, okej. Kolego, jak się
Trudność miejscówy, popytaj.
Dzień dobry, jak podoba się miejscówka, jaki jest jej poziom trudności?
Wkurzony. Nie wiem, jeszcze nie widziałem.
Nie ma czasu.
Nagrywasz czy jeździsz?
Jeżdżę.
Długo?
No do wieczora.
Dobra, już.
A co później?
Będziemy pić.
Co będziecie pić?
Wódkę, bo bardzo ją lubię.
Dziękuję bardzo.
Nie ma problemu.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
I pomału odlatujemy, odlot!
Dobrze jest.
Właśnie zaczęła się druga konkurencja, 3-6 na triczek. Jak dotychczas drugi challenge?
No kręcą, kręcą coś tam.
Dziękuję bardzo.
Czy potwierdzasz, że czerwony to najszybszy kolor?
Biały był kiedyś najszybszy, tak, ale teraz czerwony.
Super. Na co najbardziej zwracacie uwagę, oceniając dzisiejsze zawody na pierwszym spocie?
Na kolor odzieży. Przecież to chyba oczywiste, nie?
Kepol, o co chodziło z tą kawiarką?
Kawiarką? Wszystko gra.
Już gra?
Tak, już teraz mleko leci.
Trzecia część naszych zawodów właśnie się rozpoczęła. Transfer jam. Przeskakujemy z przeszkody przygotowanej przez Skate Arena.
Musimy rozmontować spot, pomóżmy Kempolowi zabrać boksy. Pamiętajmy o tym, żeby zostawić po sobie porządek. Zbieramy wszystkie śmieci, są kosze, jeśli kosz jest pełny, tam za rogiem jest następny kosz. Prośba, żeby wszystkie śmieci zabrać, nie zostawiać nic po sobie. I widzimy się niebawem na Warszawiance.
Dokładnie jest 13:15, czyli nawet jesteśmy dobrze w czasie. 14:30. Zaczynamy rozgrzewkę na poręczach na Warszawiance. Zobaczcie sobie na wydarzeniu.
Frekwencja zajebista. Ostatnia miejscówa, napierdalamy.
Zwijamy festyn. Co do auta chyba od razu, co?
Nastąpiła taktyczna zawijka. Misiek, Misiek! Jak tam oceniasz swój dzisiejszy występ na zawodach?
No, mój. No, uważam, że spoko, optymalnie całkiem.
Kto jest twoim głównym faworytem dzisiaj na tej miejscówce?
Na tej miejscówce no Goofy, no zdecydowanie Goofy, no. Ewentualnie Tomo, ale no to już zależy, na jaki aspekt patrzymy, nie? Ale nie no, generalnie to uważam, że raczej sędziowie przyznają Goofiemu.
Dzięki.
O, proszę.
Panowie, takie szybkie pytanko, jak wam się dzisiaj podobały zawody?
Zajebiście.
Zajebiście.
Tak, kozak był zajebisty.
Widzę, że nie stygniecie, panowie.
Nie no, rozgrzewamy się cały czas.
Dobrze, dobrze, tak trzeba żyć. <laughs>
Na wesoło, na spontanie, nie ma...
Tak jest. Jak się bawisz?
Mega się bawiłem. Pojebani są ci rolkarze w Polsce, naprawdę. Myślałem, że tu nie będzie jeździło aż tak dużo ludzi, nie będą tak rzucać mięchem, ale rzucają, rzucają. Jest żywo, jest żywy w Polsce.
A będą jeszcze dredy kiedyś?
No, chyba na torbie. <laughs> Patrz, chłopie, tu już kurwa łysina wjeżdża powoli.
No cześć.
O Boże, cześć.
Co powiesz?
Nie wiem, co powiem. <laughs> A co ty powiesz?
Fajnie się bawiłem, a ty?
No ja się będę dopiero fajnie bawił. <laughs>
To jest to. Tak trzeba żyć.
Życie na rolkach nie jest lekkie.
Słońce świeci. Jak oceniasz organizację zawodów?
Dojebanie, Mistrzostwo Świata, naprawdę mam nadzieję, że ktoś nakręci to z góry, bo zajaweczka gruba i tyle. I naprawdę wspaniale. Trochę nie wiem, czemu teraz przedłużają i zamulają i browarów nie ma.
No właśnie.
Tego brakuje.
Na afterku się bawimy?
Nie, na afterku dzisiaj się spotykamy, oglądamy, supportujemy ekipy.
Premier.
Nie no, bawimy się, ale ja po premierach znikam niestety, bo starość i zajechany diesel nie umiem już przytrzymać tego. <laughs>
Batmana nie da się zajechać, nie słuchajcie go.
Dzień dobry. Dlaczego dzisiaj nie na rolkach?
Niestety miałem młodego urodzinki, ale szykuję się na wieczór solidnie.
Oczywiście będzie tańczone na rolkach.
Zdecydowanie. I na głowie.
<laughs>
Co tam, wariaciki? Jest elegancko?
Maksyma na dziś.
Na dziś nie ma litości. Zdecydowanie.
Jak ocenia pan swoje sędziowanie?
Bardzo wysoko. No, normalnie sky is the limit. Tam właściwie nie ma. Ja nie wiem, czy to można oceniać. Tak, wysoko.
Kurde.
Słuchaj, jak oceniasz występ dziewczyn w dniu dzisiejszym?
Występ dziewczyn w dniu dzisiejszym.
No i swój.
Że, no i swój oczywiście. Uważam, że ta rura trochę pokonała jednak dziewczyny, ale uważam, że było widać mega determinację próbami Kasi, moimi próbami. Kate to sobie dała dobrze jak zawsze. No, myślę, że dobrze wypadło jak na rurę, które tutaj.
A pierwszy spot?
Pierwszy spot bardzo przyjemniacki, tylko nie umiałam się dopchać do przodu, więc może jechałam 6 razy. Nie więcej, bo cały czas ja się ustawiałam ładnie w kolejce i wszyscy przede mnie się wpychali.
Bo to facet, to dranie. No, to.
No właśnie.
No i ogłoszenie wyników.
W takim układzie chcieliśmy wam mega bardzo podziękować za to, że byliście. Mega wielkie dzięki dla sponsorów, którzy pomagali nam tutaj w ogarnianiu tych nagród. Mega wielkie dzięki dla jeżdżących za maksymalnie dobry poziom.
Rolkowy przeglądnik tygodniowy. Kurwa, oglądam was ziomale. Nie do końca wiem, kto jest kto, kominiary, o to chodzi. Nikt nie wie, kto jest co.
To już koniec reportażu. Pozdrawiamy ekipę Cranks, pozdrawiamy wszystkich uczestników i nieuczestniczących. Keep blading.